W dzisiejszym krótkim filmie poruszę kolejny błąd początkujących pszczelarzy, jakim jest ocieplanie gniazda na zimę. Pszczoły, które zawiążą kłąb, nie grzeją całego ula. Wystarczy im grzanie samego kłębu. Zimą temperatura kłębu osiąga około dwudziestu stopni. Dla porównania wiosną, gdy rozpoczyna się czerwienie, temperatura w ulu wzrasta do około trzydziestu czterech stopni. Dlatego też ocieplanie ula na wiosnę ma sens i korzystnie wpływa na rozwój wiosenny. Wracając do ogrzewania ula na zimę, to tak jak już powiedziałem, nie jest to potrzebne, a może być nawet szkodliwe. Zbierająca się wilgoć w gnieździe jest szkodliwa. Taki klimat sprzyja rozwojowi pleśni i grzybów, w obecności których pszczoły są bardziej podatne na choroby. Dlatego na zimę ważniejsze jest zadbanie o dobrą wentylację. Nie ma żadnych przeciwwskazań do zimowania na otwartych dennicach. Sam tak zimuję pszczoły i z zimna się nie osypują. Pozdrawiam i liczę na łapki w górę, komentarze i subskrypcje. Dajcie też znać, czy chcielibyście więcej filmów na temat błędów początkujących pszczelarzy.